No dzień dobry, serdecznie, tutaj Kuba i tu teraz jest kolejny gameplay z Castle of Illusion, czyli tam Zamku Złudzeń. Czyli dziś mamy burzę. Okej.
As Mickey surveyed this new world, he noticed colossal storm clouds gathering in the skies.
I... A! Dotarłem!
Hopefully the rain would hold off long enough for him to make it back to the castle.
Hopala. Hop! Jopa! I siup. Tam do skrzynki. A, jest! A, jest, dobra. Hop. Do wody. Nie ma. No to wejdźmy tu. Dobra, teraz tu. I plusk. No i proszę, taka gitarka może być. No i znów tu jestem. I... Aj! Nie zauważyłem. Dobra. Aj! No i znowu nie zauważyłem. No pięknie, ale w sumie coś jest jeszcze do zebrania. Aj, nie, tu nie chcę wyjść na ląd. O. Właśnie o to chodzi. I... A, jest! No dobra. Trzeba tam wskoczyć. No. A, dobra. Wpływamy. Kurde! Ech, to jakaś świątynia po prostu.
Deep underground, Mickey wondered what sort of subterranean strangeness he was about to encounter.
Dobra, trzeba rozwiązać tę łamigłówkę. Aj, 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 nie, nie, nie. I proszę bardzo, można iść tam. Fontanny. Jak fontanna z podłogi. A, jest posąg! Znaczy fragment posągu. Tylko takie lekkie uderzenie. O, o, o. Nie, nie, nie. Chyba coś tu brakuje. No w sumie... <gasps> Spadłem! Nie! Stop! A, teraz trzeba czekać. I... Nie to! A, teraz. I hop! No jak ja mam tu wejść? A, jest! Są z powrotem te rybki. Hop. I cyk. I cyk. No i wszystko gra. Tylko coś tu... Ma, coś tu brakowało. Ja nie mogę. Gdzie jest kolejny nietoperzyk?
No. Wreszcie się zjawił. Chodźcie tu, niedoberzyki. No, chodźcie, chodźcie tu. No. I. A, jest, dobra. A, w ostatniej chwili. Hop, hop. I stop. Wodna ulica. No musi coś jeszcze brakować, no na pewno. Sprawdzać? Już jest sprawdzone, dobra. Zejdźmy na dół powoli. I... O! O to chodzi. A. No. Kieruj się to skrzynki. Dobra, jest. I wchodzimy. Albo nie. Moment. Coś tu jeszcze brakuje. Wiem co. Kolejnego klejnotu. I teraz można sobie wracać. I... Hopla! Teraz szybciutko. Teraz dwa. Nie. Raz, dwa. Jest karta! Jest! Wszystkie karty! Tak, wszystkie karty, oczywiście, no na pewno.
As Mickey swung past the giant carved duck, he remembered Donald's advice on adventures. Never have 'em.
Dobra. Trzeba byłoby troszkę poczekać. Zanim trzeba wyruszać, trzeba byłoby sobie poczekać. O, połowa diaksików, jakby co. Na pewno. Znaczy klejnotu, ale diamentów no może być, albo klejnoty. No jakby co, to diaksy mogą być. No, chodźcie tu. A, mam za krótkie ręce. Albo nie, chyba za krótkie odległości. O matko! To dopiero jest otwarta. Jeszcze poczekać. No dobra. Jeszcze, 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 jeszcze. A. Dobra. I wskoczyć. No ja myślę, że wszystko. Tak najwyżej to jeszcze trzeba byłoby po te kolejne deksiki zejść. O! Właśnie o to chodzi. To mi już niepotrzebne. Aj, aj, aj! Matko! Co ja zrobiłem? Na same dno! No nie! Nie! To same dno! Nie! A! Trzeba byłoby poczekać. Ach, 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 ach. I... Ach, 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 Ale miał kurde głosa zarąbistego. Zarąbistego. Jak u Wałęsa. Dobra. Wchodzimy do kolejnego aktu tej burzy. Do tej samej krainy. No, teraz będą coś, co...
Mickey wasn't sure just how deep underground he was, but the next rainbow gem had to be there somewhere.
Jak powiem, to coś... Jak coś znajdę, to ja powiem. Zerwany. Jak coś powiem, to ja znajdę, no na pewno. No ale to nic. Jeszcze pamiętam, nie muszę. No najbardziej to szczególnie. Coś nowego! Ale nie te karty, tylko coś innego. A, kolejny nietoperz. Znaczy, już był chyba nietoperz. Kurde! Dobra, jeszcze raz. No. Gdzie jest ten nietoperz? No. O, chodź tu. No. A teraz. Ała, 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 ała. Szybko. Dobra. Jest. Uciekamy! Ach. W górę i w dół jak powódź tysiąclecia. Wow!
With a giant splash, Mickey plunged into the underwater depths of a creepy cave system, teeming with hungry skellyfish.
Co to za stwór tam nam na nie popłynął? No, sam zamieszkowanie nie wiem. Nie no. Złapałem je prawie. Prawie tyciusieńkie. A, dobra, jest. Dobra, płyniemy szybko.
The deeper Mickey went into the ruins, the more sure he was that something or someone was watching him.
Oj, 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 oj. Trzeba byłoby uważać na te rybki. A coś jeszcze? No mam nadzieję, że jeszcze nie. A! Chyba jednak coś jest. Sprawdzam, sprawdzam i... Nic nowego. Okej, dobra. Można płynąć. Dobra, można płynąć dalej. A, kolejny posąg już jest, dobra. Hop, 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 hop. Ech. Uff, uff, uff. Hop. Ajajajaj. Szybko. A.
Nie! A, trudno. No cóż, przynajmniej tak to jest. Dobra, trudno. Jakby... A! Jest szczęście! Jest! Dobra. A, zdobyliśmy papryczkę chili Donalda. Okej. Papryczkę chili Donalda. Mhm. Dobra, już wszystko rozumiem, o co chodzi. Dobra. Czyli tak znaleźliśmy jakby ostrą papryczkę. No, paprykę chili, papryczkę chili Donalda. Dobra. Teraz to będzie kolejne szukanie. Nie kart, tylko papryczek chili. O, blisko, blisko. I hop! Nie! Nie, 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 nie. Uff, uratowałem się, ale na takie dno. No, bez takich żartów. Dobra, szybciutko. A, coś się zatrzymało. A, teraz. I... Nie mogę. Uf, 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 uf. Okej, dobra. Teraz. No teraz to będzie ostatni akt w tym jednym gameplayu, w tym jednym filmiku. Oho, trzęsienie ziemi.
Everything quaked and creaked. Mickey darted hither and yon for safety, but found none. Suddenly, the entire chamber flooded. Had our hero's luck finally run out? You see, this was the lair of the third Master of Illusion.
Uff. Okej, czy jakby walczymy z jakimś tam stworem? Tego nie wiem. A, dobra, szybko wyłażę z tej wody. A, dobra, już jest. A. No. No i co? No i co dalej? Nie, znowu woda, dobra. No teraz jeszcze dwa.
Was Mickey seeing double? No, there truly were two of them.
Okej. Uff. Dobra.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Ach. No, teraz coś musi się dziać. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Mickey wondered if there were an entire gang of these green-gilled guppies.
O matko. O, jeszcze trochę. Proszę. O nie, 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 nie. O matko. Okej, jeszcze ten stwór. I... O. No dobra. Teraz coś musi się dziać. A! Już bliziutko. No. Jeszcze trochę. Proszę. Dawaj. I... A! Jest! Pokonaliśmy.
At last, the yellow rainbow gem. Reward indeed for such courage and cunning. Mickey thought of Minnie. Once he had all the gems, he'd build a rainbow bridge straight to his sweetheart.
O! Jest! Dobra, udało się nam.
Mizrabel was surely shaking in her boots by now. Mickey had the third rainbow gem, and he was determined to get the other four.
Dobra. No, mam nadzieję, że to już wszystko spodobało. Jeśli spodobał wam się film, dajcie łapkę i subskrypcję też. No, trzymajcie się. Elo. No.